If I do I love you. F me to happy love. I fall in love with you. It be like here. Dum dum. Muszę po cichu podejść do tego pięknego konia. Albo magii użyję. Cześć. O, księżniczka, dzień dobry. Dzień dobry. Chciałam cię wziąć do, no, pod moją opiekę chciałam cię wziąć. Ale ja gotowa nawet jeszcze nie jestem. Zobaczę, ze mną będzie dobrze. No, okej. Chodź. Teraz ona będzie szukać konia. Panie, niech pan się uspokoi. Co? Ty miałeś być jako jedynym, najlepszym.